Witamy kolegów hodowców, koleżanki hodowczynie. Za naszymi plecami znajduje się gołębnik, który tutaj widzimy. I gołąbki, które się w nim znajdują, będą przeznaczone na sprzedaż. Tam znajdują się gołąbki, które pozostały nam ze wspólnego gołębnika, które nie zostały sprzedane na aukcjach. Jest tam kilka, około 20 sztuk. Później mamy też gołębie z naszej hodowli, które zamieszkiwały ten gołębnik. I też są wszystkie na sprzedaż oraz około 35 do 40 sztuk jest to hodowla z Niemiec, <clears throat> którą przywiózł nam kolega Eugeny Guc. To jest jego jakiś znajomy, który zlikwidował całkowicie tą hodowlę. Także te gołąbki mamy na sprzedaż, będzie ich około 60 sztuk. Tak jak mówię, jest to około 15-16 gołębi z WG Giewont, z naszej hodowli i gołębie z hodowli niemieckiej, która też jest cała do zlikwidowania. <clears throat> I tutaj z tego powodu też, że ten gołębnik już został sprzedany i będzie demontowany, ponieważ ten plac chcemy wykorzystać do innych celów. Ten gołębnik muszę usunąć, no i w związku z czym trzeba usunąć też z niego te gołębie. Co prawda miałem rozbudowywać gołębnik swój, ale przez te prace, które związane są ze wspólnym gołębnikiem, z tym niestety nie wystarczy mi w tym roku czasu. Także postanowiłem, że te gołębie z tego gołębnika rozpłodowego z mojej hodowli wszystkie zostaną przeznaczone na sprzedaż. Zaraz wejdziemy, ja pokażę te gołąbki, nie będziemy indywidualnie łapać wszystkich, ponieważ za długo by to trwało. Także prosimy tutaj. W tym pierwszym boksie znajdują się samiczki. Tak jak powiedziałem, tu jest około 15 sztuk, może nawet mniej, chyba 12 z mojej hodowli. Gołąbki też są z hodowli właśnie tej niemieckiej. No to jest akurat samiczka z WG Giewont, to widzimy, jak ona ładnie nas wita. Są tu takie gołębie, ta nakrapiana przy karmiku jest wnuczka Mustanga od kolegi Roberta z Guda, też będzie na sprzedaż. Z linii Elektro, z linii Silver Shadow, tam taka szymelka samiczka jest, Dirk van der Bulk i kilka tych późnych <clears throat> moich gołębi, które sobie przeznaczałem na sprzedaż. Przeznaczałem właśnie do hodowli, <clears throat> teraz przeznaczę na sprzedaż, bo tak jak mówię, ten gołębnik całkowicie idzie do zlikwidowania. <clears throat> Tutaj mamy też gołąbka z Jaguara. No a tutaj znajdują się samczyki. <clears throat> Tak jak mówiłem, część gołębi jest ze wspólnego gołębnika Giewont, część jest z tej niemieckiej hodowli i część z naszej hodowli tych samczyków. Także tutaj mamy te trzy hodowle połączone. <clears throat> Gołąbki są już odrobaczone, zdrowe. Tu jest nawet gołąbek z hodowli Tomasza Rumińskiego, syn Olimpijki. Także bardzo ciekawe gołębie. Po prostu te, które zamieszkiwały ten boks, są sprzedawane, bo tam już mam poukładane w boksach w tamtym gołębniku lotowo-rozpłodowym. Nie chcę po prostu robić, że tak powiem, jakichś zbytnich przemeblowań. Gołąbki można będzie zamówić u mnie pod numerem telefonu moim, czyli 603 400 723. I ja tutaj mogę skompletować komuś fajne pary. Ewentualnie można sobie przyjechać, samemu wybrać, co ktoś potrzebuje. Myślę, że jest tu co wybrać. Także zapraszam do kontaktu. Myślę, że można naprawdę stworzyć ciekawe parki do rozpłodu. Gołąbki są już odrobaczone, poszczepione były wszystkie. No tej niemieckiej hodowli to nie wiem, czy były szczepione, ale myślę, że to był profesjonalny hodowca, także myślę, że na pewno też poszczepione są. Także praktycznie gotowe do rozpłodu gołąbki. <clears throat> Myślę, że tyle. Także zapraszamy do kontaktów. Pozdrawiamy kolegów. Dobry lot.